Cześć, witam w kolejnym filmiku w moim Polonezie. Sprawdzimy sobie dzisiaj jeszcze jedną rzecz, której w sumie głupio, że nie zrobiłem poprzednim razem, jak nagrywałem ten film tutaj z tym nawiewem. Żeby się upewnić, czy dochodzi ciśnienie tutaj do nawiewu. No to w sumie nie sprawdziłem tego, nie wyciągnąłem tego nawiewu i nie sprawdziłem, czy jest ciśnienie tutaj w tej rurce. Zaraz to sprawdzimy, ja to wyciągnę. Znowu będzie trzeba trochę tutaj się z tym namęczyć, ale to żaden problem. No, przy okazji zakupy zrobiłem, widzisz, jednak ten samochód do czegoś się przydaje. No nie? Dobra, to teraz tak. No. Stoisz, stoisz. Nie stoisz, dobra, czekaj, tak postawię. O. Widać, widać. Dobra, tu dam sobie telefon ze światłem na górę. Bo nic prawie nie widać. No. Najpierw trzeba wyciągnąć tę zawleczkę. Dobra, poszło. Plastik. Poszedł, ładnie. Wyciągam to ustrojstwo i teraz proszę zwrócić uwagę. Jak tutaj wyciągamy tę wtyczkę, to wtyk, który jest oznaczony... Zaraz, tu powinny być literki. Zaraz wam pokażę. Nie, literki to są tutaj. Tu są literki, zaraz to postaram się pokazać z bliska. Czekaj, bo to kurwa ciężko pokazać, no. Tak może. No, przy każdym tym grocie jest numer 4, tam jest H1, 3, 2. Tutaj teraz nie widzę, czekaj, tutaj jest S. Ten to jest S tutaj, a ten tutaj biały to jest 5. I podobno właśnie ten do S, czyli ten tutaj powinien zasysać, czyli jeśli to wkładamy w ten sposób, no to to powinien być o ten tutaj, jeśli się nie mylę. No, zaraz zobaczę, czy on zasysa. Włączę silnik, zobaczymy, czy on zasysa, gdy jest podłączony, tam podłączony przewód do gruszki, prawda? Więc dobra, zobaczmy sobie. Na razie bez włączania nawiewu. No, zasysa. Chociaż nie, ja sprawdzam ten na dole, a to ten na górze miałem sprawdzić. To złudzenie mogło być, czekaj. Ten miał być. Nie, ten nie zasysa, ale włączę teraz nawiew, czekaj.
Nie, on nie zasysa. W ogóle. Więc konkluzja jest taka. Przewód musi być przerwany gdzieś albo tu, bo on idzie, no, to jest cała ta wiązka, to są przewody, no, do ciśnienia, te, które właśnie zmieniają kierunek, a ten jeden główny to jest, który idzie od gruszki, więc albo on jest przerwany gdzieś, albo gdzieś przy nagrzewnicy jest zerwana na też ten przewód, ta linka, nie? Bo raczej bym wykluczał uszkodzenie w takim razie panelu, skoro nie ma tutaj ciśnienia. Można jeszcze spróbować będzie połączyć te przewody, pomijając gruszkę, czyli dwa ze sobą. No już nie chce mi się teraz tego robić, szczerze powiedziawszy. I wtedy zobaczyć, czy tutaj dochodzi ciśnienie. Więc prawdopodobnie gdzieś tutaj się przerwał przewód, no. One idą, jeszcze tak sobie tylko sprawdzę, gdzieś tu właśnie w kierunku w prawo. Tam właśnie chyba gdzieś w kierunku tej nagrzewnicy całej, no. Znaczy, ogólnie ciepło daje. Nawiew ciepły jest. Także to nie chodzi o nagrzewanie, bo ciepłym ten samochód daje, gdy jest nagrzany, tak? W sumie no niepotrzebnie teraz to przekręciłem, bo tam powinienem dać na dół to, nie? Ale gdy tak robię tutaj, no teraz jest na ciepło ustawione, no. To ciepłym daje tutaj z nawiewu, z góry, nie? Ale no nie ma tego ciśnienia tu zupełnie. Jeszcze raz odpalę, żeby się upewnić. Nie, no w żadnym nie ma. Powinien być w tym, a nie ma. Albo minimalny jest, czekaj. Nie, raczej nie. Raczej nie ma tutaj żadnego ciśnienia, tak sądzę. Chociaż wiecie co, jak językiem robię? Nie, jest takie malutkie ciśnienie tutaj. Jak językiem robię, to jest. Spróbuję może zmniejszyć prędkość, ale czy to coś daje? Na przykład, no teraz jest na dwójce, na jedynkę dam, no. Tak, językiem jak robię, to tutaj zasysa.
Do innych nie. Tylko bardzo słabo. Tam mam wrażenie, że przy przepustnicy to ten przewód mocniej zasysał palec, bo palca minimalnie zasysa, no. Albo nieszczelny przewód gdzieś tutaj jest, albo panel zepsuty, no i teraz pytanie, czy to powinno mocno zasysać, czy tak słabo tylko. Językiem jak robię to tak, jak palcem to mówię, to jeszcze raz mówię, to nie zasysa. No jakaś nieszczelność jest gdzieś raczej, no. Dobra, no to tyle z tego sprawdzania, no może ktoś coś teraz podpowie. Jakbyście może, o, mógł ktoś u was sprawdzić, albo może ktoś już to sprawdzał, czy on mocno, czy tutaj ten przewód mocno zasysa. Bo palcem mówię słabo, językiem wtedy język zasysa, no. Dobra, no to tyle, no. Trzeba to zrobić, no w sumie nauczymy się wszyscy chyba razem też czegoś tutaj nowego, no. No a tak przy okazji jeszcze sprawdzałem też, że taki sam panel jest w Daewoo Espero, ale on jest taki sam chyba tylko z przodu, bo z tyłu to chyba ta cięgno, tę linkę ma inną. O, w sumie jeden i drugi kosztuje taką samą cenę, 25 chyba złotych na Allegro one kosztują. Ale to chyba nie ma co się bawić z wyciąganiem tego białego gówna, nawet potem nie wiadomo, czy to się dobrze tutaj włoży, czy to wiesz, tutaj wystarczy wyciągnąć, czy to jakoś jest przyklejone, czy co tutaj, kurwa, jak to jest zrobione, bo to jest tylko... Ale też, nie no, może w sumie być też trzeba wyciągnąć by było może te pokrętło tutaj, to jakoś siedzi, no ciężko powiedzieć, no. Podobno linka jest inna w Espero, ale przód jest taki sam. Co ja tu jeszcze chciałem powiedzieć? Może to jest zjebane też w sumie, bo tutaj to idzie do tego środkowej części panelu, ale nie, no już za dużo kombinuję. To musi być coś z przewodem, bo skoro jest ciśnienie słabe, no ale nie wiem, no nie wiem, no to taki bardziej teraz głośno myślę, dlatego nagrywam ten film. Wszelkie podpowiedzi też mile widziane, dzięki za wsparcie. No mówię, jest na tym jednym takie lekkie ciśnienie na tym o nazwie S, czyli ten, nie ten, tylko ten tutaj, nie? Pierwszy. No dobra, no to tyle, no. Zapraszam do następnych filmów. I dzięki za jakieś kolejne porady, podpowiedzi. To nie jest nic skomplikowanego, to nie jest rocket science, nie? Tylko kurwa trzeba <laughs> wiedzieć, co tu zrobić, no. Siema, cześć.